Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotuję z Wami przepyszną sałatkę z kapusty pekińskiej i kurczaka. Do tego będziemy potrzebować oczywiście kapustę pekińską, połowę, ugotowaną w rosole jedną pierś z kurczaka, dwa jajka. Z tych jajek będziemy robić dwa malutkie omleciki, jeden średni ogórek zielony, sól, pieprz do smaku, nasiona. Nasionka będziemy prażyć. Ja mam tutaj nasionka dyni oraz słonecznika. Jest tego tutaj około 2 łyżek. Na sos natomiast będziemy potrzebować 2 łyżki majonezu, jedną łyżeczkę sosu sojowego i malutką łyżeczkę miodu. Włączam patelnię i czekam, aż nam się patelnia rozgrzeje i na suchą patelnię wrzucimy sobie nasionka dyni i słonecznika. Czy pestki, jak to lubi. Muszę się poprawiać, bo niestety niektórych to drażni, jak się przejęzyczam, także muszę się pilnować. Tak w ramach sprostowania. Wrzucamy na patelnię i czekamy, aż nam się odrobinę zrumienią. Pestki już mam podrumienione, także przesypuję sobie i czekamy, aż nam ostygną. Nie możemy dodawać od razu gorących. Odkładam sobie na bok. Musimy sobie pokroić na drobne kawałki połowę kapusty pekińskiej. Pierwszy liść możemy sobie tutaj obrać, on jest nie za ciekawy, także wyrzucamy. I kroimy na 3 części wzdłuż i na poprzek. Siekamy sobie takie mniejsze kawałki. Mogą być takie paseczki, mogą być i troszeczkę grubsze części. Przerzucam do miski. Teraz obierzemy sobie ze skórki zielonego ogórka.
Jeżeli lubicie ze skórką, to możecie sobie pokroić go ze skórką, tylko musimy pamiętać o tym, aby wydrążyć pestki, ponieważ pestki one podejdą wodą i cała sałatka nam przemoknie. Ona będzie wodnita, nie będzie taka spójna. Odkrawam końcówki na pół, jeszcze raz na pół, na ćwiartki. Wydrążamy sobie pestki na pół i kroimy w taką kosteczkę. Przesypujemy do miski i tak zajmuję się do końca ogórkiem. Ogórek jest już posiekany, wtedy zajmujemy się ugotowanym kurczakiem. Możemy tego kurczaka podzielić na takie włókna, o takie paseczki. Ja natomiast sobie pokroję w kosteczkę drobną. Jest o wiele szybciej. Nie będziemy się tutaj bawić. To ma być szybka sałatka. Ale zaznaczam, że taką opcję możecie też rozważyć i zrobić sobie raz w porwanych takich kawałkach. Przesypujemy do reszty. Teraz musimy sobie wbić po jednym jajku i upiec dwa omleciki. Także rozszczepuję jajko, dodaję soli, pieprzu i musimy sobie usmażyć omlet. Dodaję sobie odrobinę masła. Rozprowadzam po całej patelni i wlewamy. Rozprowadzam po całej patelni, tak jak naleśnika. No i czekam, aż nam się zetnie. Omlet już mi się upiekł z jednej strony, także przewrócam na drugą. I tu tylko sekunda, dwie, aby się troszeczkę podpiekł. Wyciągamy na talerz. I teraz przygotujemy sobie drugi omlet. Tak upieczone omleciki zwijam sobie w rulon i będziemy je siekać na drobno. Na taki makaron, coś w tym stylu.
I przekładamy do miski z resztą składników. Teraz przygotujemy sobie sos. Małą łyżeczkę miodu, 2 łyżki majonezu, 1 łyżeczka sosu sojowego i mieszamy wszystko. Teraz wszystkie składniki wymieszamy. Jeżeli będzie wydawać Wam się za sucha ta sałatka, to możecie dodać odrobiny majonezu, troszkę sosu sojowego, ale ja sobie zobaczę na razie. Lepiej zawsze dodać, jak przedobrzyć. Oczywiście ogórek jeszcze troszeczkę soku puści, kapusta, także nie martwmy się o to, czy będzie za sucha. Dokładnie sobie wymieszamy. Dodam oczywiście ostudzone pestki dyni i słonecznika. Mieszamy sobie dokładnie. Tak prezentuje się już skończona sałatka. Ja teraz ją wstawię do lodówki na przynajmniej 2 godzinki, aby wszystkie smaki się przegryzły. Jest to naprawdę bardzo prosta sałatka, wyśmienita. Te pestki dyni i słonecznika podprażone dają takiego wspaniałego smaku i oczywiście omlet, pełnowartościowa sałatka. Mam nadzieję, że ten przepis spodoba Wam się, jest wyśmienita na drugie danie, czy też jako przekąska samodzielna, albo i pomysł na lunchbox do szkoły, czy też pracy. Skorzystajcie z tego przepisu, dajcie koniecznie znać, czy Wam smakowało, a my widzimy się w kolejnych przepisach. Do zobaczenia! Pa!